Dobrego wieczoru, drodzy przyjaciele, nadeszła wiosna. A to oznacza, że nie macie już prawa odczuwać bólu w dolnej części pleców. A ja nie mam prawa nie pokazać wam ćwiczeń, które mogą ten ból zniszczyć na zawsze. W tym pomoże mi najnowsze osiągnięcie Międzynarodowego Instytutu Badań nad Bólem w dolnej części pleców. Według jego klasyfikacji główni winowajcy bólu w dolnej części pleców zostali odnalezieni i są nimi mięsień czworoboczny lędźwi. Po pierwsze, rozciąga się ona między dwunastym żebrem a kością biodrową. Mięsień biodrowo-lędźwiowy po drugie. Będąc głównym stabilizatorem odcinka lędźwiowego kręgosłupa, pozwala Ci również dość energicznie poruszać nogami podczas chodzenia. W praktycznie każdym kierunku. Północ-zachód, południe-wschód. Mięsień pośladkowy wielki umożliwia chodzenie, bieganie, skakanie i uczestniczy w skłonach. Gdy jest słaba, mięsień gruszkowaty próbuje ją ratować, lecz nie daje rady. Zaczyna uciskać nerw kulszowy, pojawia się ból nogi. Prostowniki grzbietu pomagają się zginać i prostować. A więc, przyjaciele, wszystkie te mięśnie biorą udział w stabilizacji waszego odcinka lędźwiowego. Jeśli odczuwacie ból, nadszedł czas, aby poprawić ich funkcjonowanie, zwiększyć ich siłę, poprawić ukrwienie i pracę. I w tym oczywiście pomoże nam dziś doktor Alekseev, który zaprasza Was na swój kanał. Subskrybujcie dla zdrowia, zostawiajcie komentarze i dawajcie lajki. Wszystkie te mięśnie mogą być przyczyną bólu pleców. I teraz trzeba zrozumieć, z jakiego powodu się pojawiła. Ale tego możecie sami nie wiedzieć i w jakim momencie się pojawia. Jeśli na przykład ból pojawia się w momencie pochylania się, czyli pochylacie się do przodu, to co wtedy pracuje? Które mięśnie? Prostownik grzbietu, ta mięsień, która biegnie wzdłuż tutaj kręgosłupa, wielki mięsień pośladkowy, bo przecież zginacie się nie tylko w odcinku lędźwiowym. Jak sprawdzić, czy wielki mięsień pośladkowy przeszkadza Wam, czy w ogóle pomaga się zgiąć? Usiądźcie na przykład tak na krześle i pochylcie się do przodu siedząc. Jeśli siedząc łatwiej Wam się zginać niż stojąc, to znaczy, że wielki mięsień pośladkowy działa słabo. Tylna powierzchnia uda działa słabo, ponieważ kiedy pochylacie się stojąc, główny ruch, widzicie, odbywa się w stawach biodrowych. Staw biodrowy właśnie wykonał ruch, czyli nie tylko w ten sposób, ale miednica wykonała ruch względem uda i ruch powrotny. Za wyprost odpowiada też mięsień pośladkowy, a prostownik grzbietu jest wtedy statycznie obciążony.
Również mięsień biodrowo-lędźwiowy pracuje. I w momencie, gdy się prostujecie, ból może pojawić się także przez nierównomierny rozwój prawej i lewej strony. Sama mięsień biodrowo-lędźwiowy podczas chodzenia, na przykład jeśli boli, często przyczyną jest albo mięsień pośladkowy, albo właśnie biodrowo-lędźwiowy. Jeśli ból promieniuje do nogi, do tylnej części uda, mięsień gruszkowaty jest napięty, ponieważ najczęściej pośladek wielki znowu jest rozluźniony. Ból przy skrętach w jedną lub drugą stronę, proszę się obrócić. Jeśli pojawia się ból, problem może dotyczyć nie tylko tych mięśni, ale także stawów, tych międzykręgowych. Ból związany z pochylaniem się w prawo-lewo to również najczęściej stawy międzykręgowe. Skręty w prawo-lewo też najczęściej wynikają z różnej długości mięśnia czworobocznego lędźwi po prawej i lewej stronie. Co, zmęczyliście się już słuchaniem tych informacji? No i co teraz, przyjaciele? Myślę, że od tego, co usłyszeliście, wasze plecy bolą jeszcze bardziej. Dlatego teraz jest najlepszy moment, żeby coś z tym zrobić. A więc to nie są wszystkie powody, no jest ich wiele. Jest ich jeszcze więcej. Przepukliny dysków, artroza w stawach, różne spondylozy, ale przecież trzeba coś z tym zrobić, prawda? A teraz najważniejsze miejsca, gdzie najpierw powinniśmy coś zrobić, żeby coś tam się rozluźniło, to okolica mięśnia czworobocznego lędźwi oraz mięsień biodrowo-lędźwiowy. Możemy się do nich dostać właśnie stąd, z boku. Sam mięsień biodrowo-lędźwiowy znajduje się w najbardziej niewygodnej do dostępu strefie. Stąd przez brzuch można opracować tylko niewielką część tego mięśnia i to głównie ścięgno. Ta część jest praktycznie całkowicie niedostępna, bo znajduje się wewnątrz jamy brzusznej. Tutaj jeszcze znajduje się nerka, ale krajowi naukowcy z dziedziny terapii manualnej, osteopatii, dokonali przełomu naukowego i odkryli, że mięsień biodrowo-lędźwiowy można z powodzeniem opracowywać właśnie stąd, przez ten obszar, razem z mięśniem czworobocznym lędźwi. Widzicie tutaj? Spory jej fragment jest tutaj bardzo dobrze dostępny do opracowania. Jak to zrobić? Bierzemy piłeczkę, może to być piłeczka tenisowa albo inna, ale powinna być mniej więcej wielkości piłeczki tenisowej. Umieszczamy ją w okolicy między dwunastym żebrem a kością biodrową. Właśnie tutaj stajemy przy ścianie. Najlepiej najpierw nauczyć się tego robić na stojąco, ponieważ w tej pozycji łatwiej kontrolować zakres ruchów i nie będziesz naciskać zbyt mocno. Tutaj położycie w ten sposób, naciśniecie, sprawdźcie, czy nie boli za bardzo, żeby dobrać odpowiedni kąt. Czyli łatwiej kontrolować siłę nacisku, gdy stoicie. Tutaj lekko naciskacie, patrzcie, jeśli nic nie boli, tylko czuć napięcie, można trochę poruszać się na boki.
Czyli opracowujcie cały ten obszar. Trochę wyżej, trochę niżej, trochę bliżej kości biodrowej. Po opanowaniu tej umiejętności na stojąco wykonujcie ją po obu stronach, niezależnie od miejsca bólu. Ponieważ bardzo często zdarza się, że z jednej strony mięsień jest bardzo osłabiony, a z drugiej strony nadmiernie się napina, żeby utrzymać waszą niemałą wagę. I druga opcja, robimy to samo na leżąco, kładziemy piłeczkę tutaj między kością biodrową. Oczywiście nie widzicie tego, ale wyobraźcie sobie, jakbyście spojrzeli przeze mnie na wylot. Tak właśnie położyłem piłeczkę tutaj i położyłem się na niej. I właśnie tym miejscem. Mogę wam jedynie przekazać to uczucie. Czuję, jak piłeczka naciska mi na okolice mięśnia czworobocznego lędźwi. To samo poczujecie, jeśli zrobicie to samo. To samo możecie robić za pomocą różnych takich nowoczesnych przyrządów do masażu. Widzicie, nauka nie stoi w miejscu. I zaprzyjaźniona Chińska Ludowa Republika Demokratyczna nieustannie dostarcza do naszego kraju i produkuje takie oto urządzenia, które ułatwiają nam życie. Oni się dla nas starają, żebyśmy byli zdrowsi, bo jesteśmy ich starszymi towarzyszami. I wychodzi właśnie i to samo. Tutaj nawet odwrócę się do was plecami, tak postawiłem, tutaj położyłem, widzicie, wszystko i położyłem się i ostrożnie. W ten sposób rozpracowuję ten mięsień, trochę do przodu, trochę do tyłu, przesuwam się. Bardzo dobrze, bardzo świetnie. W ten właśnie sposób rozpracowujemy, co to? Mięsień czworoboczny i biodrowo-lędźwiowy. Tym, którzy to stali się ofiarami łopat ogrodowych, tych właśnie prac, to wszystko właśnie pomaga. Razem z mięśniem czworobocznym trzeba też rozpracować mięsień pośladkowy. Mięśnie pośladkowe. Myślicie, że pośladek to coś jednego całościowego właśnie tutaj? W rzeczywistości mięśnie pośladkowe są trzy. Nawet u tych, którzy mają je całkowicie płaskie, praktycznie ich nie mają, też są trzy. To mięsień pośladkowy wielki, największy tutaj. Mięsień pośladkowy średni leży bardziej z boku. Stabilizuje wasz staw biodrowy, kiedy chodzicie, stoicie na nodze, a mięsień pośladkowy mały znajduje się wewnątrz, napina się nadmiernie, gdy mięsień pośladkowy wielki źle pracuje. I właśnie do tego mięśnia pośladkowego małego waszym zadaniem jest dotrzeć za pomocą piłki.
Tutaj na przykładzie bez ubrania widać, że właśnie w tym miejscu się znajduje, była, to znaczy została usunięta. Wszystkie mięśnie i jak zauważyliście, żadnego nie ma, zostały tylko te oraz mięsień biodrowo-lędźwiowy z przodu. W tym miejscu był mięsień pośladkowy mały. Tu musicie trafić piłeczką. Jeśli macie mały pośladkowy wielki, łatwo znajdziecie bolesne punkty. To znaczy jak znaleźć. On, oto krętarz większy kości udowej, oto on. Jeśli poprowadzimy linię w górę, to właśnie na tej linii znajduje się mięsień pośladkowy średni. Jeśli będziecie tam uciskać i znajdować bolesne miejsca, to też dobrze. Tam też mogą się znajdować. A nieco bliżej tylnej górnej kolca biodrowego znajduje się obszar mięśnia pośladkowego małego. I właśnie tam się teraz udajemy. Jedziemy. Nasza podróż do obszaru mięśnia pośladkowego małego została zakończona. Już tam jesteśmy. Przyjaciele, patrzcie, kładziemy piłeczkę przy ścianie i z powodzeniem ją rozpracowujemy. Śmiejecie się? No to nie jest śmieszne, to nauka. Trzeba szanować anatomię. One też tam w tej okolicy też są obok. Pod dużym mięśniem pośladkowym majestatycznie rozciąga się mięsień gruszkowaty. Nazwa pochodzi od gruszki. To taki owoc, ponieważ przypomina kształtem gruszkę. Ale tylko z grubsza, coś wydłużonego. Ktoś, kto tak to nazwał, chyba nigdy nie jadł gruszki. Najprawdopodobniej. Lepiej już nazwałby to swoim nazwiskiem. Ten, kto pierwszy odkryje mięsień, zwykle nadaje mu swoje nazwisko. Na przykład jaki mięsień ma czyjeś nazwisko, napiszcie w komentarzach. Sam nie wiem, to raczej nie mięsień, tylko jakaś choroba lub objaw. Teraz mięsień gruszkowaty. Nie, nie tracę czasu, widzicie? Opowiadam wam te mądre rzeczy, a jednocześnie nie tracę czasu i ćwiczę mięsień gruszkowaty. Ci, którzy mają na przykład osłabienie nogi albo ból promieniujący do nogi, też powinni to robić. Przepracowałem ją w ruchu. Dalej, co mamy dalej? Prostowniki grzbietu, oto one tutaj. Po bokach od wyrostków kolczystych znajdują się duże grupy mięśni nazwane na cześć prostownika grzbietu. Tak się nazywają, prostownik grzbietu. Oto po prawej i po lewej stronie. Tutaj znajduje się również mięsień biodrowo-żebrowy. Nazwa pochodzi stąd, że zaczyna się od mięśnia biodrowego, a kończy się na żebrach.
Jak je ćwiczyć? Wystarczająco skutecznie. Możecie to zrobić za pomocą takiego okrągłego masażera piłki. Umieszcza się go właśnie tutaj, obok wyrostków kolczystych. Znajdujecie bolesny punkt, przechodzicie po każdym kręgu. Można bez ruchu, jeśli są wystarczająco bolesne. Naciskacie i przytrzymujecie, aż ból minie, potem przechodzicie dalej. Można to robić także w ruchu. Jeśli macie już odpowiednie doświadczenie w automasażu, kursy automasażu wkrótce się rozpoczną. O właśnie. I w ten sposób pracujemy, w jednym punkcie. Dyplomowany automasażysta w trzecim pokoleniu. W ten sposób opracował najpierw jeden punkt, potem drugi, trzeci. I każdą strefę tak opracowuję, przechodzę po wszystkich bolesnych punktach. No dobrze. Wielu zastanawia się, czy w ogóle należy rozciągać mięśnie i które z nich można robić to bezpiecznie. Biodrowo-lędźwiowy? No, to wątpliwe, właśnie tak, wątpliwe, bo w niektórych przypadkach można ją tak rozciągnąć, że miednica obróci się zbyt mocno, ale są na to sposoby. Spójrzcie, które z tych mięśni warto rozciągać? Pośladkowej na pewno nie warto, może jeszcze gruszkowatą lekko, ale pośladkowej na pewno nie. Czworoboczną można, biodrowo-lędźwiową można. Spróbujmy rozciągnąć mięsień lędźwiowy. Jeśli dolna część pleców już boli, rozciągamy w ten sposób stojąc przy ścianie. Ale to niebezpieczne, bo można nadmiernie wygiąć lędźwie, dlatego lepiej robić to lekko w pochyleniu. Stajecie, znajdujecie stół, krzesło, pochylacie się i jedną nogę stawiacie do tyłu, drugą do przodu, lekko uginacie w kolanie. Najważniejsze, nie powinniście czuć napięcia w plecach, więc nie prostujcie ich na siłę, jeśli mięsień jest krótki. U osób z bólem dolnej części pleców ten mięsień zwykle jest krótki. Czyli podczas pochylenia wykonujecie ruch nogą lekko do przodu i będziecie czuć, jak w przedniej części uda, w okolicy stawu biodrowego pojawia się napięcie, które rozciągamy. Lepiej by nie było ono stałe. A więc napinacie, trochę rozluźniacie, napinacie, rozluźniacie. W jedną stronę, w drugą stronę, z jednej i z drugiej strony spróbujcie. Często występuje u osób długo siedzących. Dalej, mięsień czworoboczny lędźwi. Można go rozciągnąć w ten sposób. Leżąc przed telewizorem lub radiem możecie włączyć swoją ulubioną audycję radiową. I w ten sposób się kładziecie, opierając się na ręce.
I tutaj będzie się rozciągać nie tylko mięsień czworoboczny, ale także trochę mięsień skośny brzucha i mięsień biodrowo-lędźwiowy. Ale tutaj zobaczcie, jest pewna cecha. Najczęściej bywa tak, że jeden mięsień jest trochę krótszy niż drugi. I dlatego, jeśli podczas rozciągania mięśnia czworobocznego lędźwi poczuliście ból na przykład po jednej stronie, a po drugiej nie, to wykonujcie ćwiczenie po tej stronie, gdzie tego bólu nie ma. Ale powoli też ją w ten sposób rozciągajcie. Tutaj najważniejsze jest, żeby wszystko było bezboleśnie. Po prostu leżycie w ten sposób. Ona będzie się rozluźniać. Dzięki czemu? Dzięki temu, że w tej pozycji zwiększa się tutaj odległość między dwunastym żebrem a kością biodrową. Ale w zasadzie my jej nie rozciągamy, po prostu zdejmujemy z niej napięcie, w tej pozycji staje się trochę dłuższa. No cóż, przyjaciele, nadszedł czas się pożegnać. Spędziliśmy razem czas dość owocnie. W komentarzach nie krępujcie się, piszcie o swoich wybitnych osiągnięciach. I co powiedzieć na koniec? Żegnajcie!